No witam Was serdecznie, pewnie nie jedna osoba z Was zastanawia się, jak można trenować poza siłownią, bo po prostu nie macie do niej dostępu albo szkoda Wam czasu na nią dojeżdżać, ale to nie jest żaden problem, ponieważ dzisiaj Wam zaprezentuję, jak wykonywać ćwiczenia z własną masą ciała w takim miejscu właśnie jak plaża w Sopocie. Dlatego skoro ja jestem w stanie zrobić ten trening tutaj, to Wy go tym bardziej wykonacie w domu, dlatego zapraszam.